Psalm 121 Bóg czuwa nad nami Wznoszę swe oczy ku górom Skądże nadejdzie mi pomoc Pomoc mi przyjdzie od Pana Co stworzył niebo i ziemię On nie pozwoli zachwiać się Twej nodze Ani się zdrzemnie ten Który Cię strzeże Oto nie zdrzemnie się Ani nie zaśnie ten Który czuwa nad Izraelem Pan Cię strzeże Pan Twoim cieniem Przy Twym boku prawym Za dnia nie porazi Cię słońce Ni księżyc wśród nocy Pan Cię uchroni od zła wszelkiego Czuwa nad Twoim życiem Pan będzie strzegł Twego wyjścia i przyjścia teraz i po wszystkie czasy.